Dzień dobry Świnoujście. Dzień dobry Polsko. Jest godzina 10. Jesteśmy w Parku Chopina. Spełniamy życzenia. Parę osób pisało do mnie, aby przyjść do Parku Chopina i nagrać, jak wygląda jesienią. Miałem nadzieję, że dzisiaj będzie ładniejsza pogoda i będzie można nagrać ten park w słońcu. Wyglądałby na pewno niesamowicie. Kilka razy ładniej niż teraz. Teraz wygląda też pięknie. Przejdziemy się tutaj po ścieżkach. Pokażę Wam, jak to wygląda. Zasypany liśćmi. Naprawdę. W czasie słońca musi wyglądać tu niesamowicie. Jaka pogoda w Świnoujściu, panie? No jak to jaka? Jak widać. W nocy trochę pomrzyło, trochę popadało. Teraz dużo wilgoci w powietrzu. Niebo zachmurzone. Termometr w samochodzie wskazywał 12 stopni. I z tego, co się orientowałem, taka pogoda ma potrwać dzisiaj cały dzień. Być może jeszcze jutro. Skręćmy w prawo. Ale jutro mają już być przejaśnienia, więc może, gdyby się udało tak zrobić, że jutro będzie słoneczko, to byśmy się jeszcze raz przeszli po parkach, ponagrywali jesień w Świnoujściu. Jeszcze nie wszystkie liście spadną do tego czasu, miejmy nadzieję. No Świnoujście jest piękne, sami musicie to przyznać, nie tylko latem, ale również na przykład jesienią. Zimą trochę gorzej, no bo to jednak nie góry. Ale jak ktoś lubi, proszę bardzo. Te ścieżki prawie sprzątnięte. Tu oczywiście nie można mieć wielkich pretensji do służb, bo liście jak śnieg spadają cały czas. No idziemy zobaczyć, jak to tutaj wygląda. Wejdźmy sobie tutaj na tą kładkę drewnianą. O, ślisko niestety. Także jak ktoś się będzie wybierał z dziećmi, to ostrożnie. Można się poślizgnąć. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Liście niestety na takich mokrych deskach zachowują się jak płatki śniegu albo płatki lodu. I można fiknąć orła. Dlatego jak przyjdziecie, uważajcie. Kasztanowce. O, straszne plamy. Czyli troszkę chorują, tak jak wszyscy mówią. Z tymi kasztanowcami jest tak, że może ich niedługo wcale nie być. Ale my nie o tym. Tylko podziwiamy piękno parku. A nasz park wygląda tak. Zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze, a jak jest pogoda niespacerowa nad morzem, bo szaro, buro i ponuro, to zapraszamy do pięknego parku. Patrzcie, jakie piękne kolory, mimo braku słońca.
Mamy tutaj plac zabaw dla dzieci. Dinozaury, samochody, samoloty, ale również takie koniki betonowe. Także jak widać, wygląda to całkiem fajnie. No to idziemy dalej zobaczyć, co w parku. Tutaj panowie sprzątają liście. No troszkę szkoda, że je sprzątają akurat dzisiaj. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Czyli co, udało się jeszcze w ostatnim czasie, w ostatniej chwili. Tutaj nie wszyscy wiedzą, że tutaj był po prostu stary cmentarz kiedyś. No i teraz z tego cmentarza zostały takie trzy oto symboliczne nagrobki, murki. Jest krzyż, gwiazda Dawida, no i jeszcze jakiś jeden symbol. Powiem wam, że aż wstyd się przyznać, ale nie wiem jaki. Zrobię zdjęcie i sprawdzę w internecie, co to za symbol dokładnie. Panowie sprzątają, troszkę zagłuszają. No przejdę się do fortepianu, zrobię parę zdjęć i będę stąd uciekał. No zobaczcie tutaj, jak jest pięknie <laughs> odśnieżone, odliściane. Liści nie ma. Panowie to ładnie tutaj pozamiatali. Chyba nawet wywiali to bardziej bym powiedział przy pomocy tych dmuchaw. No ale naprawdę, parki w Świnoujściu mamy piękne. Co by nie gadać. A tutaj jest ten fortepian. Skoro jesteśmy w parku Chopina, no to jest fortepian Chopina. A fortepian Chopina w jesiennej aurze wygląda tak. Cóż dodać? Cóż ująć? No nic nie ujmiesz, tylko trzeba dodać. Trzeba powiedzieć, że naprawdę jest pięknie. Szkoda, że nie ma słońca. Na to akurat nie mamy wpływu. Przejdę się tu jeszcze górą. Może będzie dalej od tego miejsca, gdzie panowie tam sprzątają. Nie będzie tyle hałasu. Powiem wam, że utrzymanie takiego parku to też jest sporo roboty. No a każda praca kosztuje. Więc kasy też idzie na to sporo. No ale jak jesteśmy już miastem uzdrowiskowym i pobieramy opłatę uzdrowiskową, chociaż musimy się dowiedzieć, czy pani prezydent pobrała opłatę uzdrowiskową od Niemców, którzy bawili się na festiwalu. Już pytałem o to 2 albo 3 razy. Wszystkie odpowiedzi są takie, że A nie o to chodzi. Trzeba powiedzieć, czy się da to zrobić, czy się nie da zrobić. A jak się nie da, to dlaczego? Dlaczego miasto ma być w plecy kilkadziesiąt czy kilkaset tysięcy złotych? No ale to o to zapytamy panią prezydent. Niech odpowie, czy udało się jej, czy co zrobiła, żeby te pieniążki odzyskać. No cóż, jak się chciało na stanowisko, to trzeba ponosić też konsekwencje tego działania, czyli po prostu brać się do roboty i to do ostrej roboty. Oczywiście można kręcić filmiki na TikToka, można robić filmiki na Facebooka i opowiadać o tym, jak się ciężko pracuje. Tylko my jako mieszkańcy chcielibyśmy tą pracę zobaczyć. Niech nam pani prezydent już nie opowiada o swojej ciężkiej pracy. Niech pokaże rezultaty, bo jak na razie, jak widać na załączonym obrazku, czyli tym, co się dzieje w mieście, sukcesów nie ma, prawie żadnych. Jest normalna administracja miastem. A co z mieszkaniami dla ludzi, którzy mieszkają koło portu, koło stoczni? Co z ulicą ku morzu? Co z tysiącem innych rzeczy? Czy może tysiącem przesadziłem, ale z dziesiątkami innych rzeczy, które były obiecywane w czasie kampanii wyborczej. I niech pani prezydent nie opowiada o tym, że ma czas, że ona ma 4- czy 5-letnią kadencję. No bo niektóre rzeczy można załatwić tu i teraz. Tylko trzeba podjąć decyzję. Ale podjęcie decyzji może spowodować, że się komuś narazi. Mam nadzieję, że mnie słychać, a nie zagłusza mnie tutaj gość z dmuchawą. No dobra, idziemy dalej. Toaleta czynna od godziny 10 do 18. Jakby ktoś się wybrał z pociechami swoimi, to można tutaj spokojnie załatwić swoje potrzeby, nie trzeba chodzić po krzakach. Tutaj piękne nutki. Bardzo pięknie to wygląda. Elegancko. W ogóle park jest fajny. Polecamy spacery tutaj, jeżeli ktoś ma czas i chęci. Wiadomo, że teraz godzina 10, 10:30 to wszyscy w pracy. Po południu robi się szybko ciemno, no ale przyjdzie weekend. Może jeszcze będą liście na drzewach. Może jeszcze wyjdzie słonko. Może nie wszystkie liście zostaną sprzątnięte i będziecie mogli podziwiać takie widoki jak ja teraz na żywo. Także zapraszamy do Świnoujścia. Kto może nad morze. Zapraszamy do parku, na spacery, na plac zabaw. Dinozaury czekają. Ale skąd ta moda na dinozaury? Kto to wie? Wszystkie dzieci nagle teraz pokochały dinozaury. A najlepsze jest to, że te dzieci znają te dinozaury po prostu po imieniu. Który jest Rex, który tam jakiś inny. No to jest szok. Czterolatek przychodzi na chatę i mówi: a to jest Rex, a to jest... No i czas inny, bo <laughs> nie wiem, ja ich nie znam. Mam głowy do takich rzeczy.
No pięknie to wygląda, powiem wam. Wiadomo, że panowie muszą to sprzątnąć, żeby to nie gniło tutaj, nie robił się wielki syf. No zaraz znajdą się jeszcze oczywiście krytykanci, którzy powiedzą, że takie liście to powinno się od razu sprzątnąć, bo to czy tamto. No może i powinno. W lesie one leżą cały czas, jakoś nic się nie dzieje. Ścieżki są sprzątnięte, można nimi spokojnie przejść. Na tym będziemy kończyli ten krótki spacerek z krótkimi przemyśleniami. Trzymajcie się. Życzymy Wam wszystkim miłego dnia, pracującym dużo owoców z pracy, mądrych przełożonych, wypoczywającym pięknej pogody ducha. Wszystkim radości. Trzymajcie się. Z Panem Bogiem.
Dziękujemy, że z nami byliście. Zapraszamy do subskrypcji naszego kanału. Zostaw komentarz. Udostępnij w mediach społecznościowych. Zobacz inne nasze filmy.